Witajcie, z tej strony Myszasty. Zapraszam na skrót najważniejszych informacji z ostatnich dwóch dni. Belgijski Larian zapowiedział Divinity Fallen Heroes. W odróżnieniu od rewelacyjnego Original Sin, gra będzie skupiać się na walce, choć obecne będą też pewne elementy R P G. Odkryjemy nowe lądy, zwerbujemy ponad trzydzieści typów jednostek i skorzystamy z ponad dwustu umiejętności. Czeka nas sześćdziesiąt misji oraz znani z Original Sin dwa bohaterowie. No i ten niesamowity system walki. Klasyka wiecznie żywa. Właśnie dziś rozpoczęły się kolejne Mistrzostwa Polski w Heroes trzy. Organizowany przez społeczność jaskini Behemota turniej w ubiegłym roku zgromadził ponad pięciuset uczestników. Jak widać, dobre gry nigdy się nie starzeją. No dobrze, dobrze. Najlepsze. C D Projekt Red szykuje coś naprawdę mocnego na tegoroczny targi E trzy. Ma to być największy i najważniejszy show w historii studia, przebijający prezentację z ubiegłego roku. Możliwe więc, że poznamy datę premiery Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, być może też zapowiedź nowej wysokobudżetowej gry triple A, która ma być wydana w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Uniwersum Wiedźmina czy jednak coś zupełnie nowego? Na pewno jednak nie możemy liczyć na występ Lady Gagi. Jak sprzedać dziewięćdziesiąt siedem procent pudełkowego nakładu gry? I jak pokazuje przykład Judgment, wystarczy, że aktor grający jedną z ról zostanie aresztowany, a gra wycofana ze sprzedaży. Zanim jednak japońska edycja zniknęła ze sklepowych półek, została niemal całkowicie wykupiona. Wilk syty, owca cała, a pier taki siedzi. Twórcy mają zamiar zastąpić pechowca innym aktorem i zdążyć przed datą premiery na zachodzie. Tę wyznaczono na dwudziestego piątego czerwca. Branżowe plotki głoszą, że From Software pracuje nad nowym intrygującym projektem. Otwarty średniowieczny świat, w którym zabawimy się w zabójcę królów. Co w tym takiego ciekawego? Raz, że to gra twórców Soulsów i Sekiro, więc poziom hardkoru będzie zapewne wysoki. Dwa, że ponoć za kreację świata odpowiada sam G R R Martin. Tak, ten typ od gry o tron. Na dodatek ponoć maczał palce w scenariuszu. Pewnie jak zwykle mocno pokrwawione. Kolorowo, wybuchowo, z mnóstwem cyferek skaczących po ekranie, szybko, kooperacyjnie, karykaturalnie, z mnóstwem broni, pojazdami i czwórką nowych bohaterów. No i z Claptrapem. Claptrap być musi miniony. Innymi słowy, Gearbox oficjalnie zapowiedziało Borderlands trzy, który wygląda niemal dokładnie tak jak poprzednie części. Fanatycy pieją z radości, sceptycy nadal kręcą nosami, a my czekamy na więcej szczegółów. Ponoć trzeciego kwietnia. To tyle na dziś. Po więcej szczegółów zapraszamy na nasz portal. Trzymajcie się mocno i do zobaczenia za kilka dni.